Witajcie na kanale politycznym. Ukraińska armia ma wkrótce otrzymać od U S A pociski G L S D B, mające zasięg nawet do stu pięćdziesięciu kilometrów. Według The New York Times oznacza to, że Waszyngton łagodzi stanowisko w sprawie dostarczania na Ukrainę broni zdolnej do uderzenia na Krym, gdzie są tysiące rosyjskich żołnierzy i bazy wojskowe. To bardzo skuteczna broń, która może posłużyć do niszczenia stanowisk dowodzenia czy punktów łączności. Amunicja G L S D B to zwykłe bomby lotnicze, które nie są jednak przenoszone przez samolot, ale wynoszone przez silnik rakietowy od pocisku Ziemia-Ziemia. Ich zasięg wynosi nawet sto pięćdziesiąt kilometrów. Co ciekawe, pocisk jest w stanie trafić w cel w promieniu jednego metra. Jeśli Ukraińcy faktycznie otrzymają tego typu amunicję, będą w stanie razić wszystkie cele na okupowanych przez siły rosyjskie terytoriach. Pociski G L S D B zostały wyprodukowane przez szwedzki koncern Saab przy współudziale amerykańskiego Boeinga. Amunicja została tak pomyślana, by bez żadnych prac adaptacyjnych mogła zostać zastosowana na wyrzutniach M L R S lub HIMARS. Jak poinformował portal Defense dwadzieścia cztery, systemy z użyciem pocisków G L S D B mogą atakować cele przeciwnika wielokierunkową salwą i pod różnymi kątami na jeden obiekt, co może być szczególnie przydatne w przypadku atakowania dużych okrętów i silnie broniących obiektów, przeciążając lokalne systemy przeciwlotnicze. Sprzyja temu fakt, że bomba szybująca może manewrować, omijając na przykład różnego rodzaju przeszkody terenowe. Tak komentuje to pułkownik Piotr Lewandowski. To broń szybująca, ogromnie precyzyjna i podwajająca zasięg rażenia z siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów, jakie mają HIMARSy, do stu pięćdziesięciu kilometrów. To broń do rażenia punktowych, wartościowych celów. Zasięg tej broni w pewnym stopniu zmienia obraz pola bitwy. Przy pomocy tej broni można upośledzać rosyjskie systemy rozpoznania artyleryjskiego, atakować stacje radiolokacyjne, stanowiska dowodzenia i lotniska wojskowe. Dla Krymu będzie to problem, bo utrudni Rosjanom życie. Będą mieli z tyłu głowy, że Ukraina w każdej chwili może ich ostrzelać. Kluczowe pytanie to, ile takich pocisków Ukraina otrzyma. To byłaby dodatkowa karta w talii Ukrainy i kolejny krok w doposażeniu ukraińskiej armii. Ale to jednak nie rakiety ATACMS o zasięgu trzystu kilometrów, które uderzałyby na tyły rosyjskich wojsk na terenie całej Ukrainy. Rosjanie nie byliby w żaden sposób bezpieczni. W czasie, kiedy Putin przygotowuje dużą ofensywę, Zachód pilnie powinien przekazać około trzystu czy nawet pięciuset czołgów, bojowych wozów piechoty, transporterów opancerzonych i masę amunicji.
Rosjanie przygotowują się do dużej ofensywy. Trzeba mieć świadomość, że obecnie nie ma już żadnego upadku morale wśród rosyjskiej armii. Wręcz przeciwnie. Przeciętny Rosjanin idzie na wojnę z myślą, że będzie walczyć z tym wstrętnym Zachodem i wyzwoli Ukrainę spod jarzma tyranów z Kijowa. A tak komentuje sytuację na froncie generał Bogusław Pacek. Ukraina goni resztkami sił w wielu ważnych miejscach. Pokazał to Sołedar i Krasna Hora, a w dużym stopniu pokazuje to także Bachmut, gdzie toczą się bardzo ostre walki. Od analityków i służb wywiadowczych wiemy, że Rosja przygotowuje się do dużej ofensywy. Dziś, nie patrząc na to, kto wygrywa, kto przegrywa, kto naciera, a kto się cofa, trzeba pilnie uzbroić Ukrainę. Pomóc przygotować się do ofensywy, która ją czeka. Ukraina nie jest gotowa na zmasowany atak. A w jakiej kondycji jest z kolei rosyjska armia? W mojej ocenie w średniej. Ona jest na tak zwanej rosnącej. Umacnia się przez budowanie nowych dywizji. Poza tym będzie jeszcze silniejsza, bo będzie miała więcej żołnierzy. Dużo więcej w porównaniu z liczbą osiemset tysięcy kilka lat temu. Dziś mówimy już o liczbach powyżej miliona. Głównym celem Rosjan jest obecnie zdobycie nieodległego Bachmutu. Tam trwają intensywne walki. Zdobycie Bachmutu otworzy drogę do zdobycia obwodu donieckiego. Ważnym dla Rosjan ze strategicznego punktu widzenia jest również Krasna Hora. To wszystko, co widzimy, to walka o zdobycie dróg, szlaków, które Ukraińcy odcinają Rosjanom. Czy Bachmut zostanie zdobyty? Oczywiście życzymy Ukraińcom, żeby do tego nie doszło. Natomiast biorąc pod uwagę siły, które występują po ich stronie, zarówno siły główne, brygady, które uczestniczą w walkach, jak i siły obwodowe, które w dużym stopniu po stronie ukraińskiej zostały już wykorzystane, to przesadnym optymistą nie jestem. Jeśli walczące tam wojsko ukraińskie nie otrzyma odpowiedniego wsparcia, to będzie im bardzo ciężko obronić i Bachmut, i cały region. Jakiego typu uzbrojenia potrzebuje obecnie ukraińska armia? Podał to bardzo precyzyjnie generał Załużny, naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy. I naprawdę według mnie nie przesadził. Jeżeli pisał o trzystu czołgach, to pisał o minimalnej liczbie czołgów, która jest wystarczająca dla jednej brygady czołgów. Pisał o minimum, które musi zrównoważyć potencjał rosyjski. Rosjanie w każdym tygodniu dostarczają coś na front, a Ukraińcy ze względu na zniszczenia wojenne mają niewielkie możliwości produkcji nowego uzbrojenia lub remontu już istniejącego. Nie dość, że konsekwentnie są niszczone fabryki zbrojeniowe, remontowe, to co chwilę brakuje prądu czy ogrzewania.
Bez dostaw ciężkiego uzbrojenia, na przykład czołgów z zachodu, Ukrainie trudno będzie skutecznie stawiać opór agresorowi. Nie ukrywam, że mnie to martwi, gdyż to jest kwestia decyzji politycznej, nie tylko militarnej państw zachodnich. Jeżeli ta decyzja brzmi wspieramy, to moment, w którym jesteśmy, nie pozwala na czekanie. Za miesiąc lub dwa Rosja będzie w zupełnie innym miejscu. Jeżeli Zachód nie przyspieszy pewnych dostaw, to może być po prostu za późno.